To świetlik chyba, zobacz.
A, świetliczek.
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 Jaś i Małgosia siedzieli nad strumykiem.
Nad strumykiem latał świetliczek. Plum.
Uwielbiali siadać nad strumykiem.
Lubili patrzeć, jak ryby wyskakiwały z wody i próbowały złapać świetliczki.
Plum,
Plum.
Latem zdejmowali sandałki i wkładali
plum, plum.
Plum.
nóżki do wody. Była zimna.
Plusk, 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 plusk.
Zimą strumyk nigdy nie zamarzał, zawsze płynął rzeźko. Z góry do dołu szybko. Dookoła wszystko było zamarznięte, a strumyk, jak jedyna żyjąca rzecz w całej okolicy. Tylko on się poruszał.
Czasami jeszcze poruszały się jedna albo dwie deski z pomostu przy strumyku. Kiedy chodzili, deski skrzypiały. Jedna
Uważaj, uważaj, uważaj! A.
Małgosia lubiła chodzić po tej desce, która nie była do końca przybita z jednej strony i ruszała się. A to w jedną, a to w drugą, a to na dół, a to na górę.
Małgosia uwielbiała ryzyko, w przeciwieństwie do Jasia. Jaś zawsze pierwszy uciekał, jak widział zagrożenie. Jednak bał się zostawać bez siostry, więc i tak zawsze biegł za nią w ogień.
Lub.
Plum,
Jasiu,
plum, plum.
Cicho udaje wiatr.
To ja będę udawać wiatr, a ty bądź z powrotem Jasiem.
Jasiu,
Małgosiu, mam chyba jakieś dziwne głosy w sobie.
ja też słyszę ten wiatr,
A słyszałeś, co powiedział?
że będzie sam siebie udawał.
Całkiem nieźle mu idzie. O, coś chciałaś powiedzieć, pewnie coś spytać. Czuj lewo uszne napięcie.
Czuję, że dorastam,
Wow, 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 wow.
że coraz bardziej staję się kobietą. Zastanawiam się, co będzie z nami, czy my będziemy się musieli przeprowadzić do dwóch różnych domów.
Jesteśmy rodzeństwem, to jakby.
Ale tata ma brata i z nim nie mieszka.
No.
Mama ma brata i też z nim nie mieszka.
No nie.
Nikt nam nie wytłumaczył, co się będzie z nami działo, jak staniemy się dorośli.
No jak, no? Ja będę pracował w polu, ty wyjdziesz za mąż.
Ale za ciebie?
Nie za mnie.
A za kogo się wychodzi za mąż?
Tu nie ma innych ludzi oprócz mamy, taty.
Ciebie i mnie.
I następny dom jest jakiś strasznie daleko stąd.
To chyba się wyprowadzisz jednak. A je...
Ale ja chcę zostać.
Ale kobiety się wyprowadzają, a faktycznie tak jest, no, że się kobiety wyprowadzają, a mężczyźni zostają na gospodarstwie.
A to jak ja mam się niedługo wyprowadzić, to ja bym chciała iść i zobaczyć inne domy.
No to ty chcesz chodzić po domach i zaglądać do okienek? To, to cię pogonią zaraz. Psami poszczują.
A myślisz, że też mają psy?
A myślisz, że w innych gospodarstwach to nie mają psów?
Jakby tak pójść. Zimno trochę.
Bo wiatr wieje. Jak jeszcze raz powiesz zimno, to pewnie się wzmoże.
Bardzo mi zimno.
No za coś mi płacą.
Ty wiatra w ogóle, to wiatr ci płacą w ogóle. Sorry Małgosia, nie?
Nie wiem, sobie pogadaj.
Ale w sensie, że co?
No to jest intrygujące w sumie, bo jakby tak sobie tu przelatujesz i teraz mówisz, że ci płacą, nie?
No tak, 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 oczywiście.
A czym płacą dla wiatru?
Władzą.
Ty, strumyk, o tobie też płacą?
Pewnie. Bo wy nie wiecie, że oprócz waszego ludzkiego świata jest również świat zwierząt, świat żywiołów. No właśnie, żywiołów.
Kamieni.
Kamienie to technicznie ziemia, kamień już weź tam. Kamień, ty masz jakieś takie straszne potrzeby separatystyczne.
No oczywiście, że tak, no.
Jesteś fragmentem ziemi, należysz do żywiołu ziemi, koniec.
Ale spójrz na mnie, ja jestem stały, zwarty, a ty co? Się sypiesz. Deszcz popada, to się rozmiękasz.
No no właśnie, jestem chmurka, dawno na was nie popadałam. Chyba zmienię teraz.
Ty, chmurka, to w ogóle jesteś taka troszeczkę niezdecydowana, nie? Raz woda, raz wiatr, takie... No właśnie, mogłabyś wreszcie do mnie dołączyć, powiedział strumień.
Jak to kobieta.
Ty, chmurka, chmurka, weź tam się nie, nie, bo cię zaraz rozwieje za bardzo. Potańczymy, to będziesz miała.
E, Grom, chodź tutaj! Jebnij w nich, bo się wymądrzają!
Jep, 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 jep.
W tym czasie małe rybki na dnie e, rzeki zastanawiały się, czy wpieprzyć małego robaczka. Wygląda, jakby był jadalny w sumie, nie?
Plup, plup. Cholernie.
Można by go chapnąć w sumie. Te! Miał być na pół! No pewno, że daj kawałek, no. W tym czasie robaczek odezwał się w paszczy rybek.
Przyglądała się temu wszystkiemu żaba. Zastanawiała się, skąd się bierze o niej tyle opowieści i bajek.
Nikt, nigdy w życiu jej nie pocałował.
Ani raz.
I żadna żaba nigdy nie stała się księciem. Wszyscy piszą te bzdury.
Ani raz.
Skąd się wzięła ta historia w ogóle z tymi żabami?
No właśnie.
Że niby żaba najbrzydsza. Bez przesady. Widzieliście dżdżownicę?
Z boku żaby siadła druga żaba. I przyglądała się jej. Właśnie to przykleiła język do jej ucha. Sorry, pomyłka. Myślałem, że mucha. Zdarza się.
Czy to jest ten pocałunek?
A zmienisz się w księcia?
No próbuję, nie wychodzi.
Może jeszcze raz cię chlapnę.
Daj. Mm.
I co? Coś ci ro...
Fajnie.
Ale ro- rośnie ci coś?
Ego.
Rozmowy w lesie trwały w najlepsze.
Jaś i Małgosia stali troszeczkę zdziwieni, kiedy wsłuchali się w głos natury.
Małgosia w sumie zaczęła powoli marzyć o księciu. To był już ten czas, gdzie jej myśli zaczęły krążyć właśnie w tym kierunku.
Pomyślała, może żaba? Nie, fu, fu.
O nie.
Myśli krążyły jak wiatr.
To bardzo szybki wiatr.
Ty, wiatr, wiatr, ale daj myślom Małgosi przestrzeń na to, żeby się pojawiały.
Dobrze, zwalniam.
Może tak zaryzykować?
Liż żabę, liż żabę, liż żabę.
Język Małgosi zaczął wiercić się w jej ustach. Gotowy do działania. Serce mówiło lisz, lisz.
Liż żabę, liż. Serce żaby łomotało.
Mózg, mózg wrzeszczał, ty idiotko!
Nie całuj, bo choroby!
Lewa półkula mówiła, dajesz, dawaj, całuj!
Liż żabę! Liż!
Prawa półkula tym razem się zgadzała.
Liż żabę! Dawaj ją! Dawaj, zaraz książę wyskoczy! Tak jest w bajkach!
Żaba poskakiwała.
Jak mi dacie dojść do głosu, to udam, że liżę. O Jezus, żaba! Fuj!
E, cofuj.
E, czekaj. Powtórz to jeszcze raz.
E, cofuj.
Masz zęby.
Też mi halo.
Prawdziwe ludzkie zęby.
W tym czasie właśnie łeb żaby spadł na trawę, bo zęby są dość ciężkie. A żaba dość mała.
Kręgi szyjne zaczęły się budować, żeby utrzymać głowę.
I małe, i mała lewa pęcinka z błonami zaczęła się wyciągać.
Zamiast płetw pojawiały się palce. Prawa noga niebezpiecznie się wydłużała. Był wysokim mężczyzną.
Zaczęły rosnąć mu kłaki na klacie.
Zamiast rechotania pojawiło się beknięcie.
Nie wiem, czy to jest szczegółów, czy nie.
Najbardziej niepokojące było to, co rosło między nogami.
I rosło! I rosło!
A to się nazywa włosy łonowe.
Spod włosów łonowych wy- zaczął wydobywać się delikatniutki narząd.
Bardzo,
Wiolonczela!
bardzo delikatniutki, bo w końcu było zimno i napieprzał wiatr, a żaba raczej nie była ubrana, więc gość był goły.
Kurwa, jak zimno! Sorry!
I jeszcze raz powiesz, że zimno, to wiatr będzie bardziej aktywny. Małgosia zdjęła płaszczyk.
Jasiu stał z tyłu i się przyglądał tej całej historii.
Trochę nie kumał, co się właśnie wydarzyło.
Jeszcze,
Umówmy się, był ofiarą tego całego zdarzenia.
jeszcze przed chwilą wsłuchiwał się w żabę, w głazy, w wiatr, a teraz widzi, jak ropucha zmienia się w człowieka i coś mu wisi pomiędzy nogami, a Małgosia się do niego zaczyna kleić. Zresztą przed chwilą jego siostra lizała żabę.
Język Małgosi dalej był gotowy do działania.
Co?
Zaznaczmy, że Małgosia miała już szesnaście lat.
Przełykałaś ślinę.
No.
To już Małgośka tak.
Teraz to mówicie.
Małgośka.
Przepraszam, że nie spotkaliśmy się z swoimi oczekiwaniami.
To bardzo zmienia postać rzeczy.
Didaskalia, didaskalia, didaskalia. Wracamy!
Małgorzata.
Żaba. Możesz mi mówić ropuch.
Druga żaba, patrząc na dole, u nóg tych dwóch, nie do końca wiedziała, co się dzieje. Jednak te historie są prawdziwe. Przed chwilą kumpel żaba, teraz właściwie goły koleś. No, chyba sobie pójdę. Chlupnęła do wody.
Jasiu, idź do domu, proszę.
E.
Powiedz mamie, że wrócę później.
Ale co mam powiedzieć, że zostałaś z kolesiem, który właśnie się zmienił? Wcześniej był żabą, a teraz jest kolesiem?
Nie no, powiedz, że zostałam dłużej nad strumykiem, bo musiałam pomyśleć nad przyszłością.
To ty chcesz zostać z tym żabonem?
Mama to zrozumie. Obawiam się, że Jasiu, jesteś trochę za mały, żeby to zrozumieć.
Małgośka? Mam dwadzieścia cztery lata.
Teraz to mówicie.
Przepraszam, że...
Didaskalia, didaskalia.
Jasiu, mężczyźni dojrzewają dłużej.
Zwłaszcza w naszej wiosce.
Obawiam się, że nigdy nie dorośniesz.
Wiesz...
Ej, no weź nie disuj brata, dobra?
A... Dzień dobry.
Dzień dobry.
Siema, jestem ropuch.
Dlaczego ty mówisz do mnie dzień dobry, Małgośka? Ropuch, dzień dobry.
Cześć.
Janek jestem. Jaś.
Cześć.
Oj, masz łapę? Chłopie.
No, dzięki.
No.
Wiesz, płetwa duża to łapa też, nie?
No. Ty powiedz mi, co ty myślisz o mojej siostrze?
Nie wiem, generalnie, wiesz, zmieniła troszeczkę w moim życiu.
No. I co zamierzasz z nią zostać?
Nie mam pojęcia, byłem jeszcze płazem przez większość życia pięć minut temu.
Hajtniecie się? Przed pięcioma minutami. No.
Nie wiedzieć czemu zaczęli mówić do siebie szwagier.
Szwagier, słuchaj. Jak to jest z tymi muchami, co?
No słuchaj, no leci białko, bierzesz, patrzysz,
No. No.
robisz I masz szamę.
Ale w tym czasie ropuch zorientował się, że to już nie działa.
No bo język się skraca, nie? To wiesz, jakbym miał jako człowiek taki język, to on byłby długi jak noga, a to mogłoby być cokolwiek dziwne, bo wy macie mniejszy aparat gębowy, nie zmieściłbym tego tam.
Jaś i Ropuch rozmawiali sobie na sprawy techniczne dotyczące całej rzeczywistości. Małgosia w tym czasie zaczęła się cholernie nudzić. Jej sutki nabrzmiałe, jakby trochę opadły. Nic chyba się dzisiaj nie wydarzy, pomyślała.
Ty, Jaś, ty w ogóle spoko gość jesteś, czym ty się zajmujesz tak w tej wiosce?
Ja to ogólnie jestem Jasiem. Ja jakby chodzę sobie z domu nad rzekę i patrzę sobie na drzewa. Czasem na przykład zrobię sobie dziurę w płocie i, i moczę sobie stopy w rzece. Mam bardzo dużo poważnych zajęć. Przepraszam, wzruszyłem się.
Strumyk,
A rozmawiam ze strumykiem, tak jak moja siostra.
Co tam?
wytłumacz mi, jak to jest z mężczyznami.
No to jest, mężczyzna jest jak strumień, cały czas w jedną stronę, w jednym kierunku, o jednym. Tu nie ma co, co no wiesz, możesz rzucić jeden kamień, drugi kamień, trzeci kamień, możesz nawet całą wywrotkę wrzucić, to niczego nie zmieni.
Strumień, mam do ciebie prośbę, bo ty tak umiesz czasem porywać te rybki.
No.
Weź tak tego mojego brata na chwilę, bo on jest kompletnie niepotrzebny w tej chwili.
Ale to ja go tak sam nie wezmę, on musiałby we mnie być.
To ja go popchnę, a ty go weź spłyń, bo jak mu daję znaki, że ma spływać sam, to nic nie rozumie.
I wrzuciła Małgosia Jasia do wody, zapominając o tym, że nie potrafi pływać.
Plum.
Suka. Ostatnie tchnienie Jasia brzmiało mniej więcej w ten sposób.
Nie ma co, nadałeś ciężaru tej historii.
Spadając na dno rzeki, uderzył głową o kamień.
Jo.
Krew zaczęła płynąć dnem rzeki.
Jeszcze, jeszcze.
Ta wredna suka siostra skazała go na śmierć. Ale jak to w bajkach?
Te ryb... Te rybki, które wcześniej jadły robaczki, zaczęły konsumować jego trzewia.
Pojawiły się węgorze,
Szczupaki.
które nie jedzą zazwyczaj ludzkiego mięsa, ale w tej historii właśnie wpadły na pomysł, że jednak sobie coś chapsną.
Strumyk stał się przeklętym strumykiem. Z głosu siewa było takie <laughs> Jestem przeklętym strumykiem!
Drzewa nad strumykiem ledwo już mówiły, prawie że umierały, odbierało im głos. Trawa zaczęła wpadać do rzeki, gnijąc.
Małgosia.
Wpadł, wpadł, wpadł. Od zgnicia, od go zgnicia, od go zgnicia.
Małgosia. Małgosia ze stoickim spokojem spojrzała na odpływające ciało martwego brata.
Ale zaraz, zaraz, on był na dnie już.
Chcę się pozbyć problemu.
I westchnęła cicho. No i kto tu się wyprowadził?
Ale jak to w bajkach bywa, zły zazwyczaj przegrywa. I oto na dnie rzeki mały, maluteńki robaczek spojrzał w stronę zwłok Jasia. Pocałował go w policzek.
Hmm.
I oto Jaś niczym ropucha zaczął się zmieniać. Ręce jakby mu malały. Zaczęły rosnąć błony pomiędzy palcami.
Zaczęły wypadać zęby i włosy. Oczy jakby stały się bardziej wyłupiaste. Kolor zaczął zmieniać się w brązowo-zielony.
Wyskoczył na brzeg rzeki i chapsnął pierwszą muchę.
Przydały się lekcje szwagra. W przyrodzie, proszę Państwa, zawsze jest tak samo.
Nic nie ginie.
Nic nie ginie. Dziękuję.
Energia zmienia tylko swoich właścicieli.
Dziękujemy.
Mamy długi teraz dzisiaj.
Tacy improwizatorzy! Adam! Cezary! Dariusz!